Marta Kaczyńska znalazła się na świeczniku, gdy jej ojciec został prezydentem, a matka pierwszą damą. To wtedy opinia publiczna zaczęła zwracać uwagę na jej zawirowania w życiu osobistym. Marta stawała na ślubnym kobiercu kilka razy, unieważniała ślub, zaprzeczała ojcostwu. Teraz obchodzi szóstą rocznicę ostatniego ślubowania. Marta Kaczyńska to kontrowersyjna postać. Związana z Jarosławem Kaczyńskim i prawicą, wyznaje konserwatywne poglądy, o których pisze także w felietonach. Nie przeszkadza jej to jednak w życiu zupełnie wbrew wyznawanym przez siebie zasadom. Marta Kaczyńska, śluby, rozwody, Watykan, prokuratura i zaprzeczenie ojcostwa, życie Marty Kaczyńskiej mogłoby być doskonałym materiałem na film. Jej osobiste perypetie pełne były zawirowań i zwrotów akcji. Po raz pierwszy na ślubnym kobiercu stanęła w 2003 roku, jeszcze jako studentka. Jej rodzicom niezbyt podobało się, że córka chce zostać żoną tak młodo, jednak zaakceptowali decyzję jedynaczki. Wybrankiem Marty był Piotr Smuniewski. Jeszcze w tym samym roku na świat przyszła ich córka Ewa. Po 4 latach, w 2007 roku doszło jednak do rozwodu, a Kaczyńska przedstawiła rodzicom Marcina Dubienieckiego. Tego wieczoru poinformowali rodziców Marty o kolejnej ciąży. Córka prezydenta musiała skontaktować się jeszcze z prokuraturą w celu wszczęcia postępowania zaprzeczenia ojcostwa. Okazało się bowiem, że ojcem Ewy nie był Piotr Smuniewski, pierwszy mąż Kaczyńskiej, tylko Dubieniecki. Marta Kaczyńska obchodzi szóstą rocznicę ślubu. Celebrytka po rozwodzie z Marcinem Dubienieckim w 2011 roku, to małżeństwo także przetrwało 4 lata, związała się z Piotrem Zielińskim.
Obydwoje są po przejściach, Piotr ma także dzieci z poprzedniego związku. 28 lipca 2018 roku Marta Kaczyńska powiedziała tak po raz trzeci. Choć bardzo chciała wziąć ślub kościelny przed narodzinami trzeciego dziecka, postarała się o unieważnienie pierwszego małżeństwa, to dokumenty z Watykanu nie dotarły na czas. Państwo młodzi wzięli zatem ślub cywilny, a ich syn, Stanisław Lech, przyszedł na świat kilka dni później. Para jest już 6 lat po ślubie i wygląda na to, że Marta i Piotr są ze sobą szczęśliwi.